Siema, witam was w kolejnej serii na moim kanale. Jak widzicie, jestem ten nowej serii Wojna po wojnie BROKHAVEN. Znaczy to jest, szczerze to dla ułatwienia to jest drugi sezon wojny BROKHAVEN, tylko po prostu się zakończyła i teraz jest bieda strasznie, wszystko zniszczone BROKHAVEN. No i jest ze mną mój kolega. Muszę się mu napisać, bo on się nazywa Marcin, jakby co. Marcinek, ja go nazywam. Ale wiecie. Jesteśmy w tej stodole, bo nie mamy domu. Przywitał się. I okej. Jest tam dużo policji, słuchajcie, bo policja pilnuje, żeby nikt nie, żeby żaden obcokrajowiec albo nikt z bronią nie przejechał do BROKHAVEN. Czekaj, jak ktoś przyjedzie i my musimy właśnie do miasta na chwilę wyjechać. Dobra, idziemy do ten. Dobra, chodź do auta. Wsiadamy. Ja muszę jeszcze coś zobaczyć tutaj, czy na pewno dobrze. Okej. Bo na kontrolę musimy, dobra. Okej. Wasze dokumenty. Dobrze, proszę pana, doda pana dokumenty. Nie wiem. Dobra. Sprawdzę dokument. Nie no, a czy... Broń można mieć, ale nie puszczaj obcokrajowców. Okej. Dziękuję. Aj, dobra, jedziemy. W sensie zniszczę auta, niektóre się palą. Okej, jedziemy. Do BROKHAVEN. Słuchajcie, widzimy się już. Widzimy się wtedy, jak już będę na tym miejscu. Okej, słuchajcie, i jakby co, to my tutaj przyjechaliśmy po kasę, bo kasa jest teraz najważniejsza. Okej, chodźmy, dobra, chodź. Okej, poszukajmy kasy, gdzie ty... Aj, co on chce? Ty! Co jest kasa? Ile kasy? Dobra, chodź, chodź. Uuu. Ile kasy? No dobra, i teraz to bierzemy.
Dobra, mamy kasę. Okej, bierzemy to. Resztę potem weźmiemy. Okej, słuchajcie, zapakowaliśmy kasę. Jedziemy. O ile kasy. Dobra, chodź, chodź. Jest strasznie BROKHAVEN nie zardzewiałe. Nie wiem, czy my damy radę. Myślę, że już BROKHAVEN nie wróci do normalnego wyglądu, bo to jest już tak zniszczone, że ludzi nawet już nie ma na ulicach, nikogo nie ma. Wszyscy się stąd zabrali. O nie, dobra, policja. Oj, dobra. Ojdź. Ten pożar już tam w tym samochodzie zgasł, dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana. No, dobrze, masz te dokumenty. Dałem mu, dobra. On sobie zobaczy. To jak? Dobrze, dziękuję. Oj. <laughs> Oni nie zobaczyli, że my kasy mamy, czy nie? Okej. Bierzemy kasę. Mam, dobra. Tutaj ją położyć. Oj, dobra. Mamy trochę gotówki przy sobie. Okej. Auto wypakowane. Jeszcze trochę postawię, dobra. Chodźmy sobie usiąść. Teraz słuchajcie, zastanowicie się, co teraz zrobić, bo ja nawet telefonu nie mam. Co jest bardzo, no bym powiedział, śmieszne. No, ale niestety nie mam. Sobie tutaj usiądę.
Mój kolega tak biega, mu na przykład trzeba jedzenie znaleźć. Jedzenie. Dobra, nie chcę się na tą kontrolę iść, więc będziemy mu uciekać. Tylko muszę zobaczyć, jak nam się to ma udać. Okej, już wiem. Kasa jest. Nie, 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 nie. Dobra. Okej, ja go biję. A masz, kurde, a masz. No. Chodź tutaj. Dobra, upadł, upadł, dobra, dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurde, zgasł mi. No szybko. No kurde, odpalaj, odpalaj, odpalaj. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wstał. No znowu mi zgasł, no co jest? Kurde, no jedź, no kurde. No nie, czemu? Co ty robisz, Marcin? Dobra, policja na razie. No chodź, chodź, chodź. Marcin ucieka, dwóch policjantów nas goni. Nie, no to za wolne. Kurde. Koło mi odpadło, no świetnie, co ja za grochota kupiłem? Za marne grosze. No. Kurde. Kurde, no ja nie wiem, co się dzieje. Aj, dziś Marcin poszedł. Dobra, policja się tam rozbija, uciekamy. Aj. Dobra, pro driver, jedziemy, jedziemy tą maszynę. Oj. Ah. Dobra, Marcin, dawaj! A masz, policjancie, a masz! Dobra. Dostał, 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 dostał. Dostał.
Dobra, dostał, dostał. O nie, Marcin, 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 Marcin. Dobra. Chodź do radiowozu. O nie, kurde, wstał. Co się dzieje? O. Dobra. Chodź tutaj, Marcin, chodź, Marcin, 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 Marcin. Aj. Kurde, dobra, jedziemy. On chyba wstał, dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jeszcze, czekaj, muszę się na chwilę zatrzymać. Ja muszę się go... Wszystko okej? Dobra, powiedział mu, że dostał tylko kilka, prawie, że tylko go pobił. Okej, jedziemy, jedziemy. Dobra. Wychodzimy, wychodzimy. Marcin, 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 żyjesz? Dobra, chodź. Chodź, dobra, mamy jedzenie, mamy jedzenie. Usiądźmy sobie tutaj. O Jezus. O Jezus, dobra. Ja się boję, że oni tu jeszcze raz przyjadą. Ej. Ej. O kurde. Oj, kurde. Gdzie auto? Dobra. Kurde. Dobra, ten też dostał, ten też dostał, ten też dostał, dobra. Chodź, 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 chodź. Kurde. Żołnierze. Chodź. Ja nie mogę, czemu my to robimy w ogóle? Dobra, jedzenie mamy, potem wrócimy do bazy. Na razie trzeba uciekać. Dobra, odpalaj, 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 odpalaj. Aj, muszę go odpalić. A. Ej, no szybko, szybko. Dobra, odpalił. No chodź. Kurde, dobra, nie wiem, czy on dostał, czy nie dostał. Jedziemy. Za wolny jest ten samochód, no. Ale jakoś odpalił po tym ogniu. Trochę się chyba... Nie, bo on się ogień chyba obok jego, on po prostu był zaparkowany. Dobra. Chyba mu uciekliśmy. A ja go słyszę cały czas. Dobra, wracamy.
Ja się boję, że oni tam będą. Oj, dobra. Nie możemy tu być. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Idź po jedzenie. No nie. Czy oni go złapali? Zobaczę z tej kamery. Złapali go, nie. Dobra, o nie. Niestety policja go złapała. No jest tam. Złapany. No niestety musimy wracać. Musimy uciekać. Nic nie poradzę. Aj. No dobra. Ja się do mojego tajnego starego bunkru, który sobie kiedyś zbudował. Czy to był bunkier mojego dziadka podczas II wojny światowej. Ale on mi o nim powiedział. Dobra. Chodźmy. Dobrze. Muszę wymyślić plan, żeby się zemścić. Aj. Co to jest? Aj. Co tutaj wymyślić? Może to? A, nie wiem, tyle pomysłów, tak mało odpowiedzi. Cały czas słyszę policję, że jeżdżą radiowozy sobie po mieście. No ja nie wiem, kiedy ja dotrę. Kiedy mi się uda. Dobra, dobra, ej, ej, dobra, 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 nie, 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 proszę, proszę, proszę. Zostałam paralizatorem. Aj. Ała, jestem taki sparaliżowany. Ała, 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 ała.
No nie słyszę kogoś kolejnego. Ej ty! Dobra, dobra. Poddaję się. Poddaję się. Poddaję się. No ja mam nadzieję. Ej! Dobra. Dobra. Aj, aj. Policjanci dostali, teraz uciekamy. Gdzie jesteś? Hej. Hej, dobra. Dobra, dobiję was, dobiję was. Ej, dobra, dobici. Gdzie jest Flotar? Czy Marcinek? O, jest Marcinek! Marcin! Jedziemy, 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 szybko, dawaj! Ej, prawie mi się trudno jeździ tym autem. O nie. Dobra, jesteśmy. Ej. Ej. Marcin, wszystko okej? Marcin, wszystko okej? Na pewno? Bo ja nie wiem. Okej, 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 rozumiem. Chodź odpocząć. Ej, dobra. Biedny Marcinek ranny. Ej. No, ja nie wiem, co teraz zrobić mamy, no. Ja się tak stresuję. Że oni mają tyle jednostek specjalnych, no.
Ej, co teraz? O nie, Marcin, Marcin, wszystko okej? Ty śpisz? Marcin, Marcin, Marcin. Noga mnie boli. Dobra, byłem medykiem. I cały czas słyszę tę policję, że jadą. A ja nie wiem, no ja nie wiem, no. Czekaj, coś tu chyba jedzie. Ale co? O, kurde. Dobra, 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 dobra. Ała, ała. SWAT, jak, o nie. Daj. SWAT przyjechało. Pod ziemię. Znaczy co? A, nie chodziło mi o to. Dobra, dobra. Daj, zaraz się tobą zajmiemy. I po co było ci to uciekanie? Chodź tutaj. No, ale co z nim? No i... Dobra, idź, a ja zaraz do ciebie dojdę. Dobra. No nie. Nie wygląda się tak potoczy ten odcinek. Czekaj, tam jest chyba... Tam idzie Marcin. Tam idzie Marcin. A! Ej, dawaj, zabijemy go! O nie, ja mógł mu tylko pomóc. Aj.
O, jest już ze mną. Dobra, słuchajcie. Jedziemy. Jakoś jeszcze im pewnie uciekniemy. Uda nam się jeszcze uciec. No, ale nie wiem kiedy. Brookhaven to mega dużo policji mają i innych jednostek. No idziecie, idziecie? No idę, idę. Oj, powiedzieli mi, że jak nie pójdę sam, to mnie zastrzelą. No, nie dziwię się. O, kaska. No ale to już tak jest nieważne, czy tą kaskę mamy, czy nie. Ta kaska chyba tak jest już nic nie warta. Ej. No. Ej, wszędzie teraz po policja, policja i policja, no. No i co, nie było wam tak tego? Może? No to się teraz doigracie w więzieniu. Jej, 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 jej. Jej, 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 jej. Jej, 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 jej. Dobra, słuchajcie, nie wypuścimy was, teraz będziecie sobie tutaj siedzieć. Ha, ha, ha. Dobra, chodź, Stefan. Pogramy w Counter Strike'a dwójkę. To tak już jest nieważne. Nie, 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 niech pan nie bierze tej kaski, nie. Nie no. Okej, słuchajcie, to jest koniec tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!